Czytałem o ludziach w Ameryce Łacińskiej, którzy mieszkali bardzo blisko potężnej elektrowni, jednak sami korzystali z lamp naftowych. Nie byli podłączeni do tego potężnego źródła mocy. Niestety tak może się stać też z nami, którzy jesteśmy ludźmi wierzącymi, którzy jesteśmy chrześcijanami, że możemy nie być podłączeni do potężnego źródła mocy. Jezus, kiedy odchodził z tego świata, zostawiał swoich uczniów. Istnieje taka wspaniała prawosławna legenda, która mówi o tym, że Jezus wstępuje do nieba, w tym momencie otwierają się bramy do nieba i aniołowie zaciekawieni patrzą, co tam na ziemi. Oczywiście oni widzą świat duchowy, więc cały w ciemnościach i takich 11 zapalonych punkcików to są właśnie apostołowie, bo Judasz się powiesił, więc jest ich 11. I wtedy jeden z aniołów pyta, a co to za takie świecące punkciki? A Jezus mówi, mamy z Ojcem taki plan. Zostawiamy tych 11 apostołów, wypełniamy ich Duchem Świętym, a oni rozchodzą się na cały świat, przekazują Ewangelię i tak to będzie trwało przez wieki, aż powtórnie wrócę. Ten anioł zastanowi się chwilę i mówi, no dobrze, a jeżeli ten plan nie wypali, co wtedy? Jezus rozkłada bezradnie ręce i mówi, nie mamy innego planu. Bóg nie ma innego planu poza tobą i mną. I dlatego, kiedy odchodził, mówił do apostołów tak. Gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. I teraz na dwa sposoby można nie być podłączonym do Bożej mocy. Pierwszy sposób to jest taki, że nie zostałeś ochrzczony w Duchu Świętym, nie zostałeś wypełniony Bożą mocą, która przejawia się w mówieniu językami, prorokowaniu, uzdrawianiu i oczywiście innych darach Ducha. Natomiast drugi sposób jest taki, że mogłeś być wypełniony Duchem Świętym, natomiast nie jesteś świadkiem. Świadectwo to ma wiele form, ale chodzi mi o to świadectwo mówione swoimi ustami. Swoje świadectwo o tym, jak miałem 18 lat, jak byłem bliski popełnienia samobójstwa, jak zacząłem wołać do Boga i któregoś dnia doświadczyłem Jego miłości. To jest takie uczucie, jak kiedy jesteś blisko osoby, która cię kocha, tylko razy milion, razy nieskończoność, potężne doświadczenie bycia kochanym przez Boga. I to na trwałe zmieniło moje życie. Już nigdy to poczucie takiej głębokiej pustki pchające do myśli samobójczych nie wróciło. W skrócie opowiedziałem moje świadectwo. To świadectwo myślę, że mówiłem dziesiątki tysięcy razy. Też w tych audycjach co jakiś czas je mówię. Dlaczego? Ponieważ głęboko wierzę w moc świadectwa.
Powiedziałem to, co w Dziejach Apostolskich Jezus mówił, że Duch Święty nas wypełnia, abyśmy byli świadkami. W Dziejach Apostolskich też w trzech miejscach jest świadectwo nawrócenia Pawła. W 9 rozdziale jest opis, jak to się stało, w 22 i 26 on o tym opowiada. Kiedy czytamy ostatnią księgę Apokalipsę i w 12 rozdziale, kiedy mamy tą duchową walkę między Michałem Archaniołem i Smokiem, tak, symbol potęgi diabelskiej, jest napisane i został, to jest Apokalipsa, 12 rozdział, 9 wiersza, i został strącony wielki smok, wąż starodawny, który się zwie diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. A został strącony na ziemię, z nim strąceni zostali aniołowie i usłyszałem donośny głos mówiący w niebie. Teraz nastało zbawienie, potęga, królowanie Boga naszego, władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. I teraz jest ten kluczowy fragment. A oni zwyciężyli dzięki krwi baranka, dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali dusz swoich aż do śmierci. Trzy elementy, które wprowadzają Boże Królestwo tutaj na ziemię. Pierwsze, zwyciężyli dzięki krwi baranka. Kiedy wierzymy, że to Jezus dzięki swojej śmierci nas zbawił, kiedy mówimy: Jezu, dziękuję Ci, że mnie kochasz, przepraszam za moje grzechy, powierzam Ci moje życie. Kiedy to jest decyzja naszej woli, to jest pierwszy element naszego zwycięstwa. Osobiste przyjęcie Jezusa i zbawienia. Drugie, słowo naszego świadectwa. A trzecie to jest to, że wybieramy Boga ponad wszystko. Nie umiłowali dusz i nie umiłowali dusz swoich aż do śmierci. Czyli wybieramy Boga ponad wszystko, co jest. Tak potężna jest moc świadectwa. I teraz za chwilę w tym nagraniu usłyszysz kilka świadectw po to, żeby zbudowały twoją wiarę. Ale przed nimi chcę powiedzieć, że regularnie organizuję modlitwę o uzdrowienie. Więcej informacji na stronie Bóg jest Miłością i pod tym nagraniem. Przejrzyj. A teraz posłuchaj kilku świadectw. Jeżeli regularnie słuchasz mojej audycji, to prawdopodobnie je słyszałeś. Ale nie zaszkodzi <laughs> usłyszeć jeszcze raz, skoro Paweł, apostoł w Dziejach Apostolskich, 3 razy jest jego świadectwo, to nie szkodzi, jeżeli to usłyszysz. Jeżeli to, co uczynił dla nas Jezus, jest opisane w 4 Ewangeliach, a później powtarzane w dziejach i w listach apostolskich i w Apokalipsie. Rzeczy, które czyni Bóg, warto powtarzać. Więc wysłuchaj tych świadectw, zobacz, że one zbudują twoją wiarę.
Kilka miesięcy temu dostałem zaproszenie do jednego z kościołów, żeby przyjechać i pastor, który mnie zapraszał, prosił, żeby Żeby przygotować tam nauczanie na pewien temat i miałem akurat takie 5 dni, kiedy myślałem, przygotuję to nauczanie. I zawsze, kiedy siadałem do nauczania, miałem taki obraz. Siadałem przygotowywać nauczania i miałem taki obraz. Widziałem kościół, nigdy nie byłem w tym kościele. Widziałem kościół, no ale jakby nie trudno się domyślić, jak wygląda kościół. Lewa nawa, prawa nawa, tak, <laughs> na środku kazalnica. I widziałem osobę, która siedzi z prawej strony, z boku, w środkowym rzędzie. Widziałem mniej więcej, jak wygląda i odczuwałem, że ma problemy żołądkowe. I że Bóg chce tą osobę uzdrowić. No i przyjechałem do tego kościoła, zanim wszyscy jeszcze przyszli, znalazłem sobie środkowy rząd, który to jest. No i patrzę, rzeczywiście jest taka osoba. No i pomodliłem się i została uzdrowiona. Krótka historia. Ale zawsze, kiedy słyszałem takie historie, myślałem sobie tak, nie żebym nie wierzył, że one są prawdziwe, ale myślałem sobie tak, a dlaczego to akurat nie było u nas w kościele? Akurat ta historia była u was w kościele i to było przed moim przyjazdem tutaj w październiku. I Magda, poproszę cię, żebyś powiedziała świadectwo.
Chwała Bogu. Jak Andrzej ostatnio był, to sobie tak, znaczy moje problemy z żołądkiem tam sobie trwały jakiś dłuższy czas, to nie było jakieś mocne, ale tak narastały i często jak coś zjadłam, to miałam problemy. Potem już ta dieta się trochę musiała ograniczać. Ja mówię, no tak, no wiek, no wiecie, no tam w pewnym wieku, a może jakieś kamyszki, a może coś, ale nie szłam do lekarza. No i był tu Andrzej, byliśmy na tym szkoleniu dzień wcześniej i w niedzielę do mnie podchodzi i mówi, czy masz problemy z żołądkiem? Ja mówię, no w sumie no mam, no dłuższy czas, już parę lat się z tym męczę, no ale no nie utrudnia mi to życie, tak szczerze mówiąc, tam parę razy się o to pomodliłam, ale nie było to nic takiego. I się pyta, czy może się pomodlić. No mówię, no oczywiście, nie, no proszę bardzo. Mówię, Bóg zadziała, to zadziała. No i później mówi do mnie, że jeśli coś się zmieni, to mam się odezwać za parę dni. No i jak pomodliliśmy się, wszystko było dobrze, wszystko fajnie, no i zrobiłam parę testów, czyli zjadłam te potrawy, które mi szkodziły. I w ogóle od tego czasu nic, mogę jeść wszystko i tak dalej, nie wracają problemy żołądkowe, także chwała Bogu.
Po raz pierwszy doświadczyłem Boga, kiedy miałem 18 lat. Wszystko to zaczęło się 3 lata wcześniej. W wieku 15 lat zacząłem doświadczać wielkiej pustki w swoim życiu. Czyli zacząłem czuć, że moje życie nie ma sensu. Co było bardzo dziwne, ponieważ miałem kochających rodziców, nauka w szkole nigdy nie sprawiała mi problemów, miałem kolegów i koleżanki, co więcej, miałem wielką pasję od 15 do 18 roku życia, ćwiczyłem sztuki walki. Wiesz, to był czas, kiedy filmy z Bruce Lee wchodziły do Polski, więc tych klubów karate powstawało wiele i to była moja ogromna pasja. Jednak mimo tego, że na zewnątrz wyglądało to dobrze, to od 15 do 18 roku życia to poczucie pustki narastało z roku na rok coraz bardziej. Kiedy skończyłem 18 rok życia, to poczucie pustki już było tak duże, że takie poczucie, że to życie nie ma sensu, takie, to jest słaby obraz, ale za pomocą jego opiszę, Kiedy jesz zupę, która nie jest doprawiona. Można to jeść, ale nie ma to żadnego smaku. Ja robiłem w życiu różne rzeczy, ale w środku czułem, że to wszystko nie ma sensu. I około 18 roku życia zupełnie poważnie już zacząłem się zastanawiać nad popełnieniem samobójstwa. Myślę, że gdybym to zrobił, ludzie byliby zszokowani, dlaczego to zrobiłem. Przecież na zewnątrz nie było żadnego powodu. Jednak jak to mówią, tonący brzytwy się chwyta. Pomyślałem sobie tak, nie mogę znaleźć żadnego sensu życia, więc może Bóg mi pomoże. Ja wierzyłem, że Bóg istnieje, ale nie wierzyłem, że odpowiada na modlitwę, jak wtedy uważałem, zwykłych ludzi, tylko takich wyjątkowych, świętych. Za takiego się nie uważałem, więc myślałem wtedy, dlaczego miałby mi pomóc, no ale jak to mówię, tonący brzytwy się chwyta. I zacząłem wołać do Boga tak własnymi słowami, mniej więcej moja modlitwa brzmiała: Boże, jeżeli coś możesz, to zrób coś, nawet nie wiem, co miałbyś zrobić, ale ja już nie wytrzymam dłużej. Mniej więcej 2-3 miesiące od takiego wołania, któregoś dnia klęknąłem do modlitwy i doświadczyłem tego, że Bóg mnie kocha. Jeżeli miałbym opisać to doświadczenie, to jest tak, jak kiedy jesteś blisko osoby, która cię kocha i ty czujesz się kochany, tylko razy milion, razy nieskończoność potężniejsze doświadczenie, że Bóg jest moim Ojcem, w znaczeniu Stwórcą i że On mnie kocha. Kiedy później zacząłem czytać Nowy Testament i natrafiłem na słowa z pierwszego listu Jana, Bóg jest miłością, to powiedziałem, wow, to jest właśnie to, czego doświadczyłem, że Bóg jest miłością. Przez lata opowiadałem tą swoją historię i ludzie mnie pytali, i co, i to tak trwa do tej pory? Kiedy miałem 18 lat, doświadczyłem Boga, o czym już mówiłem, potem trafiłem do wspólnoty i zobaczyłem tam ludzi, którzy wspólnie się modlą, którzy czytają Biblię, którzy żyją według tej Biblii, ale zobaczyłem też coś niezwykłego. Ludzi, którzy modlą się innymi językami, którzy prorokują, którzy modlą się za chorych, a ci chorzy są uzdrawiani, którzy modlą się za ludzi, którzy są w nałogach, wyrzucają z nich złe duchy, a ci ludzie są wolni od nałogów. To było dla mnie wow! I wtedy zapytałem lidera tej wspólnoty, co mnie różni od was? Ja wierzę w Boga i wy wierzycie. Ja czytam Biblię i wy czytacie, ale takie rzeczy nie dzieją się w moim życiu. I on mówi, jeżeli chcesz, żeby takie rzeczy działy się w twoim życiu, to potrzebujesz przeżyć chrzest w Duchu Świętym. Ja mówię, co to jest? On mówi, pamiętasz, kiedy Jezus zmartwychwstał, spotykał się przez 40 dni z uczniami, tłumaczył im na nowo wszystko, a później w dniu, kiedy wstępował do nieba, powiedział, gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. I apostołowie przez 9 dni modlili się, oczekiwali na Ducha Świętego i w dniu Pięćdziesiątnicy On stąpił, a oni zaczęli się modlić innymi językami. Więc to jest chrzest w Duchu Świętym. To jest taka brama wprowadzająca się w świat nadprzyrodzony. I rzeczywiście, zaraz opowiem, jak to dokładnie u mnie nastąpiło, ale rzeczywiście to było takie przejście. To było 31 lat temu. Rzeczywiście od tamtej pory doświadczałem wielu wspaniałych Bożych rzeczy, o których jeszcze będę opowiadał w kolejnych nagraniach, ale jak doświadczyłem tego chrztu w Duchu Świętym? Zacząłem się modlić, zacząłem pościć. To trwało 2-3 miesiące, modlę się, poszczę, nie widzę żadnej odpowiedzi.
Natomiast w tym czasie oczywiście, oprócz tego, że modliłem się i pościłem, żyłem swoim życiem i to były wakacje, my byliśmy młodymi ludźmi, mieliśmy dużo czasu. Między innymi chodziliśmy do szpitala, gdzie modliliśmy się z chorymi, gdzie też spędzaliśmy z nimi czas, gdzie próbowaliśmy im okazać Bożą miłość przez to, że robiliśmy dla nich zakupy albo po prostu ich wysłuchiwaliśmy. I któregoś dnia trafiliśmy na oddział, gdzie leżała Agnieszka. Agnieszka miała wypadek i złamała sobie nogę. Leżała tam. Okazało się, że pochodzi z innego miasta, ale tam też chodzi na spotkanie takiej grupy charyzmatycznej. Bardzo się ucieszyliśmy i Agnieszka opowiedziała nam o swoim nawróceniu i swoim chrzcie w Duchu Świętym. No i tak, kiedy byłam na studiach, podobał mi się pewien chłopiec, więc zawsze kręciłam się gdzieś w jego towarzystwie. W końcu on mnie zauważył i któregoś dnia podszedł do mnie i mówi: Agnieszka, co robisz w niedzielę? Agnieszka mówi, oczywiście wymazała wszystkie plany, mówi, całą niedzielę mam wolną. On mówi, no świetnie, w takim razie zapraszam cię do kościoła, może byś poszła ze mną. No to nie było do końca to, czego się spodziewała, ale powiedziała, okej, dobrze, pójdę. Umówili się gdzieś tam na przystanku tramwajowym, to było we Wrocławiu. <clears throat> Kiedy się spotkali na przystanku, chłopak mówi do niej tak, wiesz, no nie mówiłem ci tego, bo bałem się, że to cię może zniechęcić, ale no muszę ci to powiedzieć wprost. To nie będzie kościół katolicki, to będzie kościół zielonoświątkowy. Dla Agnieszki było to wszystko bez znaczenia. Pojechała na nabożeństwo, podobało jej się nawet. Potem ten chłopak mówi, no może w środę byśmy się spotkali, w środę też mamy nabożeństwo, spotkali się w środę na nabożeństwie i po nabożeństwie on ją odprowadzał, zaprowadził ją pod blok, gdzie mieszkała, stanęli przy trzepaku, no i długo rozmawiali. Już prawie była północ i Agnieszka mówi, dobrze, no ale wytłumacz mi, o co chodzi, co to jest, kiedy ludzie modlą się innymi językami, kiedy tak prorokują, nie rozumiem tego. I on mówi, widzisz, to jest tak, że najpierw musisz się narodzić na nowo, czyli wejść w relację z Bogiem. Jeżeli wierzysz, że Jezus za ciebie umarł i chcesz powierzyć Mu swoje życie, to wchodzisz w relację z Bogiem, a później Bóg napełnia cię Duchem Świętym, zaczynasz się modlić innymi językami i możesz doświadczać tych wszystkich rzeczy, których my tutaj doświadczamy. I Agnieszka mówi, to ja chcę. Pomodliła się, oddała życie Jezusowi, On położył na nią ręce, Duch Święty na nią stąpił i zaczęła się modlić innymi językami. Bardzo nas ta historia rozśmieszyła. No i też ucieszyliśmy się, że Bóg tak zadziałał w jej życiu. Kiedy wróciłem do domu, położyłem się spać, leżałem w łóżku i nie mogłem zasnąć. I mówiłem, Boże, jakie to niesprawiedliwe. To ja przez 2 miesiące modlę się, poszczę i nic, a ta dziewczyna z chłopakiem, pod trzepakiem o północy i od razu została ochrzczona w Duchu Świętym i zaczęła się modlić innymi językami. Ja też chciałbym się modlić innymi językami. I nagle do głowy przyszła mi taka wyraźna myśl. To zacznij się modlić. Na wypadek, gdyby to był Bóg, postanowiłem go poinformować. Oczywiście, że zacząłbym się modlić, gdybym miał ten dar, ale ponieważ go nie mam, to nie mogę zacząć. Co mam zrobić? I przyszła mi druga wyraźna myśl. Otwórz usta. Otworzyłem usta, żeby coś powiedzieć do Boga i w tym momencie zacząłem się modlić innymi językami.
Tak jak mówiłem, było to 31 lat temu. Dzisiaj nie wyobrażam sobie, jak ubogie byłoby moje życie modlitwy, gdybym nie modlił się innymi językami. Więcej o darze języków jeszcze będę opowiadał, ale dzisiaj tylko chcę Ci wspomnieć, że to jest wspaniały dar modlitwy, który naprawdę ubogacił moje życie modlitewne, ale też to był pierwszy z darów, który wprowadził mnie w doświadczanie też Bożego działania przez proroctwa, uzdrowienia, uwolnienia, inne rzeczy, o których mówi Biblia. Najpiękniejsza modlitwa, jaką w życiu słyszałem, brzmiała: Ojcze, w imieniu Jezusa stwórz to, co nie jest stworzone. Dlaczego uważam ją za najpiękniejszą? Ponieważ dzięki tej modlitwie Bóg uczynił cud stwórczy dla naszego syna. Kiedy moja żona była w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem, chodziliśmy regularnie do ginekologa i w czasie jednej z wizyt on powiedział: będziemy robić USG, zapraszam też pana, żeby pan mógł zobaczyć dziecko, pokazuje nam dziecko. I nagle w pewnym momencie zamilkł, dłuższą chwilę się nie odzywał i powiedział: niestety, państwa dziecko ma wadę wrodzoną serca i będzie musiało być rodzony w specjalistycznym szpitalu i świeżo po urodzeniu będzie musiał mieć specjalny zabieg na serce. Proszę jeszcze do mnie przyjść za tydzień, już do innego gabinetu i tam zrobię specjalistyczne badania, żeby zbadać dokładnie całe dziecko. No możesz sobie wyobrażać, jak się czuliśmy po tej wizycie. Co więcej, zaraz po tej wizycie, no nie przewidywaliśmy tego, co się wydarzy, ponieważ wszystko do tej pory szło dobrze. Jechaliśmy do kościoła i tam razem ja i pastor Mirek Szatkowski prowadziliśmy taką weekendową sesję o tym, jak działają dary Ducha Świętego, jak otworzyć się na działanie Ducha Świętego. I mieliśmy modlić się o to, żeby ludzie doświadczali darów, nadprzyrodzonych darów. Kiedy przyjechaliśmy, podzieliliśmy się z Mirkiem tym, co przeżyliśmy, na co Mirek powiedział: czy chcecie, żeby powiedzieć wszystkim, żeby cały Kościół się modlił? Ja mówię, nie, czujemy, że to jest kwestia naszej wiary, naszej relacji z Bogiem. Nie chcemy z tego robić sensacji. On to uszanował i był pierwszy dzień, drugi dzień tej sesji prowadziliśmy i pod koniec drugiego dnia, kiedy już wszyscy wyszli, my jeszcze zostaliśmy, ja, Bożena i Mirek, on powiedział: słuchajcie, mam takie odczucie, że Duch Święty dał mi bardzo konkretne słowa, którymi chce, żebym się pomodlił za wasze dziecko. Co wy na to? Mówimy: tak, oczywiście. Położył wtedy ręce na głowie Bożeny, ona siedziała i powiedział te słowa. Ojcze, w imieniu Jezusa, stwórz to, co nie jest stworzone. Wiem, że jestem ojcem tego dziecka, natomiast potrafię rozróżnić między duszą a emocjami, a duchem, coś głębiej w nas.
I kiedy on się modlił, odczułem potężną Bożą moc. W swoim duchu odczułem, jak potężna Boża moc wstępuje. Nie była niedziela, nabożeństwo, poniedziałek trochę odpoczywaliśmy. We wtorek miałem już dużo wcześniej, niezależnie od tej sytuacji, zaplanowany dzień mojej modlitwy i postu. I kiedy zacząłem się modlić, postanowiłem, że cały dzień będę modlił się za naszego syna. Ale kiedy tylko zacząłem się modlić, odczułem, jak Bóg tak jasno i wyraźnie stawia sprawę i mówi: jeżeli chodzi o wasze dziecko, to ono jest zdrowe. Masz w to wierzyć. Spędź ze mną ten czas, ale nie módl się jego zdrowie, bo to będzie akt niewiary. I rzeczywiście, kiedy tydzień później poszliśmy, lekarz przebadał na specjalistycznym sprzęcie i mówi: dziwne, dziwne, nigdy wcześniej mi się to nie zdarzało. Ale dziecko ma zdrowe serce jednak. Oczywiście dla bezpieczeństwa, kiedy dziecko się urodziło i później przez kolejne tam tygodnie czy miesiące, już nie pamiętam, badaliśmy regularnie jego serce, całkowicie zdrowe. Doświadczyliśmy tego, co jest opisane w pierwszym liście do Koryntian w 12 rozdziale, dar czynienia cudów. Dar czynienia cudów to nadprzyrodzona interwencja Boża do zmiany naturalnego biegu rzeczy. Dar czynienia cudów to nadprzyrodzona interwencja Boża do zmiany naturalnego biegu rzeczy. Pani mąż ma naprawdę znikome szanse, aby przeżyć. Taką opinię usłyszała moja żona rok temu, kiedy leżałam w szpitalu. Ale po kolei. Wracałem właśnie od klienta. W połowie drogi zatrzymałem się na stacji benzynowej, wypiłem kawę, wsiadam do auta i poczułem, jakby mi opuściły wszystkie siły. Myślałem sobie, a podziębiłem się. Przyjechałem do domu, jeszcze tam znajoma jakaś była, ja mówię, słuchajcie, przepraszam, nie posiedzę z wami, źle się czuję. Położyłem się na drugi dzień i przez kolejne dni czułem tak, jakby uszła ze mnie cała życiowa siła, wysoka temperatura, trudności z oddychaniem, niska saturacja. Skracając tą historię, karetką zawieziono mnie do specjalistycznego szpitala. W tym szpitalu, kiedy tylko jeszcze w ubraniu położono mnie na łóżko z tej karetki, w tym momencie, kiedy położono mnie, pojawiła się na chwilę taka Boża obecność i wyraźnie w moim umyśle pojawiły się słowa z Psalmu 118. Nie umrę, ale będę żył i głosić będę dzieła Boże. Nie umrę, ale będę żył i głosić będę dzieła Boże. Przez kolejne 2 tygodnie lekarze robili wszystko, co mogli, ale nie było żadnej poprawy. Mniej więcej po 2 tygodniach, któregoś ranka tam w szpitalu leżąc, obudziłem się I pojawiła się znowu na chwilę Boża obecność i takie poczucie, że przed przełom. I tego dnia wieczorem lekarz podczas obchodu powiedział: Panie Andrzeju, mamy przełom, mamy nadzieję, że pójdzie to w dobrą stronę. Kolejne 2 tygodnie była znacząca poprawa, na tyle, że po łącznie 4 tygodniach wypuszczono mnie ze szpitala, jak to powiedział lekarz, wypuszczamy pana całkowicie zdrowego, choć mocno osłabionego. I powiedział tak: wie pan, widzi pan, jaka tu jest śmiertelność na oddziale, więc my mamy jako lekarze, mamy taką kartkę, gdzie wypisujemy imiona pacjentów, których wypuszczamy zdrowymi i nazywamy to sukces terapeutyczny. Ale w pana wypadku chyba potrzebujemy stworzyć nową kategorię. Cud terapeutyczny. Nie miał pan naprawdę dużych szans. To, czego doświadczyłem, to był charyzmat wiary. W momencie, kiedy położono mnie na łóżku szpitalnym, Bóg przemówił i powiedział, że nie umrę, ale będę żył po to, aby głosić Jego dzieła, co między innymi robię przez te nagrania. Ale to było wyraźne, to nie była wiara, to nie ja przypomniałem sobie ten fragment. To nie ja wzbudzałem w sobie wiarę. To był Bóg. I później, po tych około 2 tygodniach, znowu pojawił się Bóg, żeby powiedzieć, przychodzi przełom. I to, co powiedział kilka godzin później lekarz, było tylko potwierdzeniem tego, co powiedział Bóg. To, o czym teraz mówię, to jest charyzmat wiary. W pierwszym liście do Koryntian w 12 rozdziale mamy właśnie mowę o tym, kiedy jest powiedziane innemu jeszcze dar wiary w tymże duchu. Dar wiary to jest nadprzyrodzone działanie w człowieku, aby rozpoznać, co Bóg pragnie uczynić i zaufać Jemu bez względu na okoliczności. Nadprzyrodzone działanie w człowieku, aby rozpoznać, co Bóg pragnie uczynić i zaufać Jemu bez względu na okoliczności. I o to się teraz pomodlę dla mnie, dla Ciebie i kiedy skończę, Ty się pomódl. Duchu Święty, dziękuję Ci, że wzbudzasz różne dary w naszym życiu. I dziękuję Ci, że Ty chcesz pobudzać w nas wiarę, taką potężną, nadprzyrodzoną wiarę, żeby cuda działy się w naszym życiu. Po to, żeby pokazać, że Ty jesteś żywy i prawdziwy. Po to, żeby ludzie się nawracali. Po to, żebyśmy doświadczali mocy Twojego Królestwa tutaj na ziemi. Duchu Święty, obudź w nas wiarę, we mnie, w moich braciach, w moich siostrach, którzy słuchają tego nagrania. Duchu Święty, przychodź i pobudzaj nas do wierzenia w rzeczy niemożliwe, w rzeczy, które Ty, tylko Ty, jedynie Ty możesz dokonać, kiedy my jesteśmy posłuszni Tobie. Duchu Święty, uczyń to w imieniu Jezusa. Amen. Mam nadzieję, że Twoja wiara jest na wyższym poziomie niż była przed słuchaniem tej audycji i że to zachęciło Cię do tego, żeby opowiadać swoją historię, swoje świadectwo albo świadectwa, które słyszałeś czy widziałeś, co Bóg uczynił. Warto to robić. W ten sposób wprowadzamy Boże Królestwo na ziemię. Zapraszam Cię na modlitwę o uzdrowienie.
Na stronie Bóg jest Miłością i w linku pod nagraniem szczegółowe informacje, a teraz pomodlę się. Duchu Święty, wypełnij nas na nowo. Przepraszamy Cię za wszystkie sytuacje, w których mogliśmy świadczyć o Jezusie, ale tego nie zrobiliśmy. Wybacz nam. I prosimy Cię, wypełnij na nowo nas swoją mocą, swoją miłością i swoją obecnością, abyśmy z odwagą, abyśmy z wiarą, abyśmy z wewnętrznym przekonaniem świadczyli wobec świata o tym, że Jezus jest Panem, że ma wszelką moc na niebie i na ziemi i że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Amen.